Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że mając cukrzycę lub stan przedcukrzycowy będziesz musiał zrezygnować z jedzenia pysznych owoców? Często słyszy się, że owoce są pełne cukru i powinno się ich unikać, ale co byś powiedział, gdybym stwierdził, że to przekonanie może szkodzić twojemu zdrowiu? Wiele osób wierzy, że wszystkie owoce są szkodliwe, jednak prawda jest taka, że wybierając odpowiednie owoce nie tylko możesz, ale wręcz powinieneś włączyć je do swojej diety. Chcesz dowiedzieć się, które siedem owoców jest najlepszych dla osób z cukrzycą lub stanem przedcukrzycowym. Przygotuj się na odkrycie opcji, które cię zaskoczą i co najlepsze pomogą w naturalny i smaczny sposób kontrolować poziom glukozy we krwi. Wybór odpowiednich owoców jest kluczowy dla osób z cukrzycą. Diabetycy muszą być zawsze świadomi tego, co trafia na ich talerz, a to dotyczy także owoców, które często są postrzegane jako nieszkodliwe. Jednakże niektóre owoce zawierają znaczne ilości węglowodanów, które mogą szybko podnieść poziom glukozy we krwi. Dlatego zrozumienie, które owoce są odpowiednie i w jakich ilościach powinno się je spożywać, jest kluczowym krokiem w zarządzaniu cukrzycą typu pierwszego i drugiego. To nie tylko kwestia wiedzy o tym, które owoce są zdrowe, ale także dogłębnego zrozumienia ich wpływu na kontrolę poziomu cukru we krwi. Numer siedem. Awokado. Awokado jest jednym z najbardziej zalecanych owoców dla diabetyków i to z dobrych powodów. To prawdziwa bomba odżywcza, szczególnie dla tych, którzy muszą kontrolować poziom glukozy we krwi. Bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, awokado nie tylko pomaga regulować poziom cholesterolu, ale także poprawia wrażliwość na insulinę, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą typu pierwszego i typu drugiego. Wyobraź sobie, że zaczynasz dzień od kromki pełnoziarnistego chleba z plasterkiem awokado, zapewniając sobie dawkę zdrowych tłuszczów, które utrzymają stabilny poziom cukru we krwi przez cały poranek. Oprócz kwasów omega trzy, awokado jest bogate w niezbędne witaminy, takie jak witamina E, K oraz witaminy z grupy B, które są ważne dla zdrowia sercowo-naczyniowego i funkcji mózgu. Dla osób z cukrzycą utrzymanie dobrej kondycji sercowo-naczyniowej jest niezwykle istotne, ponieważ choroba zwiększa ryzyko powikłań sercowych. Dodanie awokado do diety, czy to w sałatkach, smoothie, czy w postaci domowego guacamole, to smaczny i skuteczny sposób na dbanie o serce i umysł. Zdrowe tłuszcze obecne w awokado, znane jako tłuszcze jednonienasycone, odgrywają ważną rolę w obniżaniu poziomu cholesterolu L D L, zwanego złym cholesterolem. Jest to szczególnie korzystne dla diabetyków, którzy często borykają się z problemami z poziomem cholesterolu.
Zastąpienie innych źródeł tłuszczu awokado może być prostą strategią poprawy profilu lipidowego, a tym samym ogólnego stanu zdrowia. Kolejną zaletą awokado jest jego minimalny wpływ na poziom cukru we krwi dzięki niskiej zawartości węglowodanów. Oznacza to, że w przeciwieństwie do innych owoców, które mogą powodować skoki cukru we krwi, awokado pomaga utrzymać jego stabilność. Przykładem praktycznego zastosowania jest użycie go jako zamiennika majonezu w kanapkach i wrapach lub jako bazy do zdrowego musu, co zapewnia pełnowartościowy i bezpieczny posiłek dla osób z cukrzycą. Na koniec warto wspomnieć, że awokado jest bardzo wszechstronne w kuchni, umożliwiając różnorodne przygotowania dostosowane do indywidualnych preferencji. Dla diabetyków ta wszechstronność oznacza, że łatwo można regularnie włączać ten owoc do diety, unikając monotonii. Oprócz błonnika, gruszka jest bogata w witaminy, takie jak witamina C i witamina K, które odgrywają ważne role w odporności i krzepnięciu krwi. Dla diabetyków utrzymanie dobrej odporności jest kluczowe, ponieważ choroba może zwiększać podatność organizmu na infekcje. Regularne spożywanie gruszek to smaczny sposób na naturalne i skuteczne wzmocnienie układu odpornościowego, czerpiąc wszystkie korzyści, jakie ten owoc ma do zaoferowania. Kolejnym atutem gruszki jest jej zawartość antyoksydantów, które pomagają zwalczać wolne rodniki, chroniąc komórki organizmu przed uszkodzeniami. Ten efekt antyoksydacyjny jest szczególnie ważny dla diabetyków, ponieważ niekontrolowana oksydacja może nasilać powikłania choroby, takie jak problemy sercowe i neuropatia. Praktycznym przykładem byłoby przygotowanie sałatki owocowej, gdzie gruszka jest głównym składnikiem, zapewniając posiłek bogaty w antyoksydanty, który pomoże chronić zdrowie komórkowe. Spożywanie gruszki ze skórką potęguje wszystkie te korzyści, ponieważ to właśnie w skórce znajduje się większość błonnika i antyoksydantów. Dlatego nie obieraj gruszki, ciesz się wszystkimi jej walorami. Dodanie gruszki do deserów lub jako część pożywnego śniadania to praktyczny sposób na codzienne dostarczanie tych cennych składników odżywczych bez dodatkowych komplikacji czy wyrzeczeń. Ważny jest także umiar w spożyciu. Nawet owoce o niskim indeksie glikemicznym mogą stanowić problem, jeśli są spożywane w nadmiarze.
Gruszka na przykład jest doskonałym wyborem ze względu na wysoką zawartość błonnika i antyoksydantów, ale to nie oznacza, że diabetyk może zjeść kilka naraz. Równowaga jest kluczowa. Małe porcje rozłożone w ciągu dnia mogą dostarczyć niezbędnych składników odżywczych bez zaburzania kontroli glikemii. Numer pięć. Pomarańcza. Pomarańcza to owoc popularny i uwielbiany przez wielu, jednak dla diabetyków ważne jest, aby zwrócić uwagę na sposób jej spożycia. Sekret tkwi w jedzeniu całej pomarańczy wraz z błonkiem, a nie tylko picie soku. Błonnik zawarty w błonku pomarańczy jest cennym źródłem, które pomaga kontrolować uwalnianie cukru we krwi. Spożywając cały owoc, korzystasz z tego błonnika, który spowalnia trawienie i zapobiega nagłym skokom glukozy, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą typu pierwszego, typu drugiego lub stanem przedcukrzycowym. Kiedy decydujesz się na picie soku z pomarańczy, tracisz wszystkie korzyści płynące z błonnika, a zostaje jedynie płyn bogaty we fruktozę, który może szybko podnieść poziom cukru we krwi. Dlatego zamiast szklanki soku z pomarańczy rano, lepiej jest zjeść cały owoc. To nie tylko daje uczucie sytości, ale także pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi przez cały dzień. Pomarańcza jest również doskonałym źródłem witaminy C, która jest niezbędna dla układu odpornościowego, co jest szczególnie ważne dla diabetyków, którzy potrzebują dodatkowej ochrony przed infekcjami. Regularne spożywanie pomarańczy może pomóc wzmocnić system odpornościowy, czyniąc organizm bardziej odpornym na choroby. Przykładem praktycznym może być dodanie plasterków pomarańczy do sałatki, mieszając je z zielonymi liśćmi i orzechami, co stworzy smaczny i pożywny posiłek. Ponadto pomarańcza zawiera antyoksydanty, takie jak flawonoidy, które mają właściwości przeciwzapalne i pomagają chronić organizm przed stresem oksydacyjnym. Dla diabetyków, którzy często borykają się z przewlekłymi stanami zapalnymi, te antyoksydanty są prawdziwym darem natury. Włączenie całej pomarańczy do codziennej diety to prosty i skuteczny sposób na skorzystanie z tych korzyści bez obciążania organizmu nadmiarem cukru. Podsumowując, wybierając całą pomarańczę wraz z błonkiem, diabetyk nie tylko lepiej kontroluje swoją glikemię, ale także wzbogaca swoją dietę o niezbędne składniki odżywcze.
Numer cztery. Wiśnia. Wiśnia to prawdziwy skarb dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę, będąc owocem o najniższym indeksie glikemicznym. Oznacza to, że podczas spożywania wiśni cukier jest powoli uwalniany do krwiobiegu, co zapobiega niepożądanym skokom glukozy. Dla diabetyków typu pierwszego i typu drugiego jest to znacząca zaleta, ponieważ pozwala na bardziej stabilne zarządzanie poziomem cukru we krwi. Wyobraź sobie dodanie małej porcji świeżych wiśni do popołudniowej przekąski. Oprócz tego, że są pyszne, skutecznie pomagają utrzymać glikemię pod kontrolą. Poza niskim indeksem glikemicznym wiśnie są bogate w antyoksydanty, takie jak antocyjany, które mają właściwości przeciwzapalne i pomagają chronić komórki przed uszkodzeniami. Dla diabetyków przewlekłe stany zapalne są częstym problemem, który może prowadzić do poważnych powikłań, takich jak choroby serca. Regularne spożywanie wiśni może pomóc w walce z tymi stanami zapalnymi, przynosząc podwójną korzyść: kontrolę glikemii i ochronę przed powikłaniami. Wiśnie są również znane ze swojego pozytywnego wpływu na zdrowie serca, co jest szczególnie ważne dla diabetyków, którzy są bardziej narażeni na problemy sercowo-naczyniowe. Włączenie wiśni do diety może być prostym i smacznym sposobem na dbanie o serce. Praktycznym rozwiązaniem jest dodanie mrożonych wiśni do smoothie lub używanie ich jako dodatku do naturalnych jogurtów, co tworzy zdrową przekąskę pełną korzyści. Kolejnym atutem wiśni jest ich zawartość błonnika, który, jak już wspomniano, jest kluczowy dla kontroli glikemii. Błonnik zawarty w wiśniach pomaga spowolnić trawienie i wchłanianie węglowodanów, przyczyniając się do wolniejszego i bardziej stabilnego uwalniania cukru we krwi. Dzięki temu wiśnie są idealnym wyborem na szybką przekąskę, która nie zaburzy kontroli glikemii. Na koniec wiśnie to owoc wszechstronny, który można spożywać na wiele sposobów, świeże, mrożone czy nawet w formie niesłodzonych kompotów. Ta wszechstronność pozwala diabetykom włączyć ten owoc do codziennej diety w sposób praktyczny i przyjemny. Numer trzy. Truskawka. Truskawka jest jednym z najbardziej polecanych owoców dla diabetyków ze względu na niski poziom węglowodanów. Ta cecha sprawia, że truskawka jest bezpiecznym wyborem, pozwalając osobom z cukrzycą cieszyć się jej słodkim smakiem bez obaw o skoki glukozy. Dodatkowo truskawka jest bogata w błonnik, który odgrywa kluczową rolę w kontroli glikemii.
Błonnik ten spowalnia trawienie, co skutkuje wolniejszym uwalnianiem cukru do krwiobiegu. Wyobraź sobie zdrowe śniadanie z dodatkiem świeżych truskawek do naturalnego jogurtu. To połączenie, które syci i pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Oprócz błonnika, truskawka jest doskonałym źródłem antyoksydantów, takich jak witamina C, która wzmacnia układ odpornościowy i zwalcza wolne rodniki. Dla diabetyków jest to szczególnie ważne, ponieważ przewlekłe stany zapalne i stres oksydacyjny mogą zaostrzać komplikacje związane z cukrzycą. Regularne spożywanie truskawek może przyczynić się do lepszego zdrowia, chroniąc organizm przed tymi szkodliwymi skutkami, a jednocześnie oferując smaczną i odżywczą przekąskę. Kolejną zaletą truskawek jest ich wszechstronność, można je włączyć do różnych posiłków w ciągu dnia. Czy to w sałatkach, smoothie, czy jako naturalny deser z odrobiną miodu, truskawka łatwo dopasowuje się do różnych przepisów, umożliwiając diabetykom urozmaicanie diety bez kompromisów w kontroli glikemii. Spróbuj przygotować sałatkę z zielonymi liśćmi, pokrojonymi truskawkami i orzechami, tworząc zbilansowany i pełen smaku posiłek. Truskawki mają również pozytywny wpływ na kontrolę wagi, co jest kluczowe dla diabetyków typu drugiego. Jako owoc niskokaloryczny, ale bogaty w składniki odżywcze, truskawki można spożywać bez obaw o przyrost masy ciała. To pomaga utrzymać wskaźnik masy ciała B M I na zdrowym poziomie, co jest istotne dla poprawy odpowiedzi organizmu na insulinę. Spożywanie truskawek jako przekąski między posiłkami może pomóc w kontrolowaniu głodu bez negatywnego wpływu na dietę. Numer dwa. Kiwi. Kiwi to owoc, który wyróżnia się nie tylko swoim unikalnym smakiem, ale także licznymi korzyściami, szczególnie dla osób z cukrzycą. Dzięki niskiemu poziomowi węglowodanów kiwi jest bezpiecznym wyborem dla tych, którzy muszą kontrolować poziom glukozy we krwi. Dodatkowo jest doskonałym źródłem błonnika, który pomaga spowolnić wchłanianie cukrów do krwi, zapobiegając niepożądanym skokom glukozy. Prosty i skuteczny sposób na włączenie kiwi do diety to spożywanie go na śniadanie razem z pełnoziarnistymi płatkami, co zapewnia energię i kontrolę glikemii na resztę dnia. Kiwi jest również znane ze swojego wysokiego poziomu witaminy C, która jest niezbędna do wzmocnienia układu odpornościowego.
Dla diabetyków utrzymanie silnej odporności jest kluczowe, ponieważ cukrzyca może zwiększać podatność organizmu na infekcje. Spożywanie jednego kiwi dziennie może dostarczyć ponad sto procent dziennego zapotrzebowania na tę witaminę, oferując naturalną i smaczną ochronę przed chorobami. Włączenie kiwi do smoothie lub sałatek owocowych to pyszny sposób na zapewnienie sobie tego wsparcia immunologicznego. Kolejną zaletą kiwi jest jego działanie antyoksydacyjne, które pomaga chronić organizm przed stresem oksydacyjnym, często występującym u osób z cukrzycą. Antyoksydanty zawarte w kiwi zwalczają wolne rodniki, zapobiegając uszkodzeniom komórek, które mogą prowadzić do poważniejszych powikłań. Praktycznym przykładem korzystania z tych właściwości jest dodanie plasterków kiwi do sałatki z zielonymi liśćmi, tworząc posiłek bogaty w składniki odżywcze i antyoksydanty. Kiwi wspomaga również trawienie dzięki obecności enzymu o nazwie aktynidyna, który ułatwia rozkład białek. Dla diabetyków skuteczne trawienie jest kluczowe, aby uniknąć obciążeń układu pokarmowego i utrzymać kontrolę nad poziomem glikemii. Co więcej, kiwi jest owocem niskokalorycznym, co pomaga w kontrolowaniu masy ciała, co jest istotne w zarządzaniu cukrzycą typu drugiego. Kiwi jako przekąska w środku dnia może pomóc utrzymać uczucie sytości bez ryzyka D L A diety. Numer jeden. Brzoskwinia. Brzoskwinia to słodki i soczysty owoc, który oprócz doskonałego smaku oferuje wiele korzyści dla osób z cukrzycą. Ze względu na niską zawartość kalorii, brzoskwinia jest idealnym wyborem dla tych, którzy chcą utrzymać zdrową wagę, co jest kluczowe w zarządzaniu cukrzycą typu drugiego. Dodatkowo brzoskwinia jest bogata w błonnik, który pomaga regulować trawienie i utrzymywać stabilny poziom glukozy we krwi. Praktycznym pomysłem jest spożywanie brzoskwini jako deseru lub dodawanie jej plasterków do owsianki, tworząc pożywne i zrównoważone śniadanie. Oprócz błonnika, brzoskwinia jest doskonałym źródłem witamin, takich jak witamina A, która jest niezbędna dla zdrowia oczu, oraz witamina C, która wzmacnia układ odpornościowy. Dla diabetyków odpowiednia podaż tych witamin jest szczególnie ważna, ponieważ cukrzyca może zwiększać ryzyko problemów z oczami i obniżać odporność. Regularne spożywanie brzoskwiń to naturalny sposób na dostarczenie organizmowi tych niezbędnych składników odżywczych, pomagając w zapobieganiu powikłaniom związanym z cukrzycą.
Brzoskwinie zawierają również antyoksydanty, które zwalczają stres oksydacyjny i stan zapalny w organizmie, co jest częstym problemem wśród diabetyków. Antyoksydanty te chronią komórki przed uszkodzeniami, pomagając w zachowaniu ogólnego zdrowia. Dodanie świeżych brzoskwiń do sałatki owocowej lub spożywanie ich jako przekąski w ciągu dnia to smaczny sposób na skorzystanie z tych korzyści, bez dodawania dużej ilości kalorii do diety. Kolejną zaletą brzoskwiń jest ich niski indeks glikemiczny, co oznacza, że cukier jest uwalniany powoli do krwiobiegu, zapobiegając nagłym skokom glukozy. Jest to szczególnie ważne dla diabetyków, którzy muszą utrzymywać stałą kontrolę nad poziomem cukru we krwi. Spożywanie brzoskwiń w małych porcjach rozłożonych na cały dzień może pomóc utrzymać stabilny poziom cukru, co przyczynia się do bardziej efektywnego zarządzania cukrzycą. Wybierając owoce, diabetycy powinni brać pod uwagę nie tylko rodzaj owocu, ale także jego indeks glikemiczny i ładunek glikemiczny. Owoce o niskim indeksie glikemicznym są idealne, ponieważ uwalniają glukozę powoli do krwi, zapobiegając gwałtownym skokom poziomu cukru. Jest to szczególnie ważne dla osób z prediabetes, które chcą zapobiec przejściu do cukrzycy typu drugiego. Kluczem jest zrównoważenie diety poprzez wybór owoców, które pomagają utrzymać stabilny poziom cukru przez cały dzień, co pozwala organizmowi lepiej reagować na insulinę. Teraz, gdy znasz siedem najlepszych owoców dla osób z cukrzycą lub prediabetes, może warto zacząć wprowadzać je do swojej codziennej diety. Pamiętaj, że odpowiedni wybór owoców może znacząco wpłynąć na twoje zdrowie i kontrolę glikemii. Czy jesteś gotowy na tę zmianę i na doświadczanie jej korzyści? Które z tych owoców już uwzględniasz w swojej diecie, a które planujesz dodać? Podziel się swoimi doświadczeniami i pytaniami w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować powiadomień, aby nadal otrzymywać cenne wskazówki na temat efektywnego i smacznego zarządzania cukrzycą. Twoje zdrowie Ci za to podziękuję.